Witam, wylosujemy dzisiaj osoby, które wygrały w naszym facebookowym konkursie. W związku z dużym zainteresowaniem naszym konkursem postanowiliśmy przyznać nagrody za drugie oraz trzecie miejsce. Pierw wylosujemy osobę, która wygrała nagrodę za miejsce trzecie, czyli bon w postaci kodu 15 zł rabatów w naszych sklepach internetowych. Przemek Głowacki. Drugą nagrodą w naszym konkursie jest bon na 30 zł w postaci rabatu w naszym sklepie internetowym. Nagrodę wygrywa Szymon Czy. Miejsce pierwsze w naszym konkursie jest to wyrzutnia wraz z gratisami naszej firmy. Wyrzutnię wygrywa Przemysław Sobociński. Dziękujemy.